Czy święty Mikołaj może przyjść w Wielkanoc? Okazuje się, że tak i może przynieść górę prezentów. Zapraszamy. Witam serdecznie wszystkich miłośników starego audio
Na naszym kanale Audio Azyl. Zapraszamy również na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com oraz dziękujemy za wszystkie subskrypcje.
i oczywiście zachęcamy do subskrybowania naszego kanału, tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, aby być na bieżąco z naszymi starymi sprzętami audio. No cóż, Mikołaj przyszedł do nas dość mocno obładowany prezentami, choć mamy Wielkanoc.
Tak.
No i tu chcielibyśmy oczywiście z góry podziękować wszystkim, którzy o nas myślą, którzy chcą nam do naszego muzeum przekazać sprzęt. Nie wiemy jeszcze, co jest w środku, będziemy otwierać to na wizji.
Tak, już nie możemy się doczekać. Ja jestem bardzo ciekawa.
I obiecujemy oczywiście, że sprzęt będzie w dobrych rękach, będziemy go serwisować, będziemy robić programy oczywiście o tym sprzęcie. No i jeżeli już w końcu uda nam się to muzeum stacjonarne zrobić, to z tabliczką od darczyńcy oczywiście będzie ten sprzęt opisany, stał w jakimś y, dogodnym miejscu. No, ale na razie trzeba by było chyba zacząć otwierać te paczki, prawda?
Tak, myślę, że już najwyższy czas.
A więc, aby nie przedłużać, idę po narzędzia i zaglądamy, co jest w środku. Uzbrojony, mam nadzieję, we wszystkie potrzebne narzędzia, zabieram się od tej najmniejszej paczki i tu dziękujemy panu Arturowi, który do nas napisał. Oczywiście rozmawialiśmy z nim również przez telefon. I te właśnie dwie paczki są od niego. I zaglądamy, cóż tu w środku do nas dotarło. A, tu jest właśnie kamera. Patrzcie, tu jest kamera, bo szykujemy się do konkretnego programu o kamerach i o starym sprzęcie właśnie wideo. I tu otrzymaliśmy wspaniałą Kamerkę z dawnych czasów. Gdzieś mam jeszcze do niej, do takiej kamery mam wkład. Wydaje mi się, że gdzieś jest. Fenomenalne, bo to będzie chyba nasza y, druga albo trzecia kamera z, z tego gatunku. Także będzie można zrobić wtedy o nich naprawdę bardzo ciekawy program. Zajrzę do środka, zobaczę, czy uda się tutaj baterię włożyć, bo tutaj widać, że tu baterie były wkładane. Może uda się to uruchomić i zrobić bardzo, bardzo ciekawy film na ten temat. A więc pierwsza kamerka. Tu mamy jakąś chyba... Co to takiego jest? Powiem szczerze, że, że nawet, nawet nie wiem, co to takiego jest. Nie mam pojęcia. Jeszcze się nawet nie domyślam. Ale było w środku. Będzie trzeba sprawdzić, do czego to mogło służyć. Tu mamy jeszcze... A, radyjko. Tak, F M. Tu mamy jakieś przenośne radyjko. I tutaj jest ładowarka do czegoś, co prawdopodobnie jest może tutaj w środku. Czy nie? Tutaj też coś jest. Zoom. G P S. A, to są G P S-y. To prawdopodobnie też będzie coś z G P S-em związane. Takie urządzenia tutaj do nas dotarły, ale tu jest jeszcze jedno. Tylko trzeba się dowiedzieć, do czego będzie ta ładowarka. Bo tutaj mamy jeszcze kasety. Proszę bardzo, to jest beta do magnetowidu Sony. Kompakt kaseta wideo. Bardzo ciekawy model. Dwie takie tutaj kasety mamy. Bardzo ciekawe, trzydzieści minut.
No i tutaj są jeszcze Maxella, również do magnetowidu beta. No, musimy zrobić właśnie ten program. Mamy tutaj dużo magnetowidów wszystkich systemów. Już część nawet przywiozłem do domu, żeby rozpocząć z nimi pracę. A więc będziemy prezentować. Może jest tutaj coś nagrane? Będzie można zobaczyć. Te kasety już są bardzo rzadkie. Betę nie jest łatwo już kupić. Był moment, że musiałem szukać wszystkiego za granicą. W Polsce nie było żadnej do kupienia. A więc bardzo, bardzo fajnie. Tu mamy duży karton teraz. Zawartość tego kartonu nie jest łatwo go otworzyć. Fenomenalny odtwarzacz Philipsa. Walkman, można było powiedzieć, albo tutaj ma nagrywanie, albo bardzo mały magnetofonik. Bardzo ładny, z głośnikiem. Bardzo ładna rzecz. Bardzo ładny. Kolejny. O, tym razem Sony. Również tutaj zdaje się, że z opcją nagrywania. Mikrofon, tak jest, czyli dyktafon. Sony z elektronicznym licznikiem. Bardzo ładna rzecz.
Może uda się otworzyć. No niestety tu w Sony zaczęło się odklejać, znaczy klei się ta ym, górna warstwa, co było no niestety dość często spotykane w sprzętach Sony i to nie bardzo można czymkolwiek zmyć. No ale sprzęt bardzo, bardzo ładny. Samsung z radiem, stereo, kolejny Walkman. I powiem szczerze, żadnego z tych modeli nigdy nawet nie widziałem, ani nie miałem. Też mam możliwość nagrywania, czyli naprawdę bardzo fajny sprzęt. Zdaje się, że brakuje tu klapki od baterii, ale to się bardzo często zdarza. I on ma tutaj autorewers. Nie, nie, autorewersu nie ma, ale jest nagrywanie, przewija w dwie strony. No i ma jeszcze antenkę do radia, czyli taki... A, i mamy tu głośniczki z tyłu, zobaczcie. Nie miałem nigdy jeszcze takiego urządzenia z equalizerem tutaj, czyli takie małe jakby radyjko z magnetofonem miniaturowe. Bardzo ładny sprzęt, naprawdę świetny. Cóż mamy dalej? Oj, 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 końca nie ma. Tutaj mamy jakiś radiotelefon czy coś takiego. To prawdopodobnie tutaj będzie wchodzić. Tak, to są, zdaje się, krótkofalówki. No to będzie można teraz zrobić program nie tylko o dźwięku i obrazie, ale właśnie i dźwięku takim przenoszonym w trochę inny sposób, bo mamy polskie walkie-talkie i będzie można pokazać je razem z tymi, bo tutaj to wygląda mi na urządzenia dość zaawansowane i to wszystko jest kompletne. Zobaczcie, to są jakieś poważne rzeczy tutaj. Kolejne z anteną wkładaną.
Tu zdaje się jest jakaś ładowarka do tego. Być może tutaj są... A, tutaj ładujemy, czyli on ma... To urządzenie ma jakby akumulatorki, zdaje się, w środku. Bardzo ciekawe, jako dziecko zawsze marzyłem, żeby mieć y, taką prawdziwą krótkofalówkę. No, udało mi się moje marzenie spełnić kiedyś, ale polskie no, nie miały ani za dalekiego zasięgu, ani zbyt dobrego odbioru, ale chętnie je Wam pokażę, bo mam je do dnia dzisiejszego, te, które kupiłem jeszcze za czasów komuny. I piękny tutaj stereofoniczne Sanyo. Również takiego nie mamy w naszym muzeum. Ten model, żaden z tych, które do tej pory pokazuję, się tutaj jeszcze nie powielił z tymi, które, którymi dysponujemy. Mamy tutaj radyjko również. Wszystkie są, można powiedzieć, naprawdę bardzo zadbane. Czyste, baterie w środku nie wylały, więc najprawdopodobniej będą chodzić. Chętnie bym nawet włożył baterię i sprawdził, czy to działa. Bo ciekawość mnie oczywiście trochę zjada. Tensai w ładnym futerale. Zobaczcie. O, tutaj kieszonka trochę wyskoczyła, a jest wyłamane. Tutaj widzicie, plasticzek jest wyłamany, dlatego to się otwiera. Ale głowica jest czysta. Sprzęt ładny. Zapinany w taki sposób, że tutaj pasek się zakładało. Nie jest to sztywne, tylko na miękkim takim materiale. Tensai to z tego co pamiętam to była, to był Akai na jakiś rynek sprzedawany, więc sprzęt naprawdę bardzo ładny i futerał w idealnym stanie, nawet pasek jest cały, więc myślę, że to mogło być nawet nigdy nie używane, bo to nie wygląda, aby ktokolwiek to nosił czy używał. No, z wyjątkiem tego wyłamanego zawiasu tutaj, co się mogło wydarzyć przez pomyłkę. Sprzęt wygląda jak nowy. Kolejny piękny Sanyo.
I tu mamy napisy japońskie, więc najprawdopodobniej jest to oryginalny na rynek japoński, bo nie ma napisów tutaj w języku angielskim, z wyjątkiem tych kilku słów. I tu wychodzi na to, że ten sprzęt szedł na rynek japoński. To jest bardzo cenny egzemplarz. Też zdaje się jest głośnik tutaj. Mikrofon ma najwidoczniej opcję nagrywania. Bardzo ładny. Też nie posiadamy w naszej kolekcji takiego modelu. No, tu mamy jeszcze jakieś duże urządzenie. Oj, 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 to teraz trzeba będzie się tutaj jakoś za to zabrać, żeby na wizji to wszystko Wam pokazać. O! Zaraz może wrzucimy to wszystko niepotrzebne do kartonu. A teraz zobaczymy, co to jest. To mi wygląda na jakiegoś dużego boomboxa. I zdaje się, że się nie mylę. Już widzę napis Grundig. Oj, jest bardzo solidnie zapakowany. Przepiękny sprzęt. Naprawdę w stanie bardzo ładnym. R R osiemset. Antena jest cała.
Wszystkie potencjometry, nakładki, wszystko jest całe. No rewelacyjnie. Naprawdę powiem szczerze, że sprzęt w bardzo, bardzo dobrym stanie. Nawet pleksa tutaj nie jest ani wyblaknięta, ani porysowana. Bardzo ładny. Obawiam się tylko jednej rzeczy, czy tutaj nie będzie zemsty Grundiga, bo być może w tym magnetofonie być uszkodzona zębatka. Tak coś czuję, że tutaj może się to zdarzyć. Bardzo, bardzo ładny sprzęt. I tu oczywiście dziękujemy panu Arturowi za tak solidne zapakowanie. Oczywiście, że to dotarło do nas nieuszkodzone. No i za wspaniałe egzemplarze. No, ten magnetofon jest naprawdę, będzie naszą ozdobą, bo tego modelu też nie mieliśmy. Bardzo ładny. No, tutaj mamy kolejny karton. I tu podziękowanie dla Grzesia, który nam to wysłał. Oj, też bardzo solidnie zapakowane. Dużo styropianu. Oj, oj, oj. Wyjęcie tego to nie taka prosta sprawa, bo naprawdę bardzo mocno opakowane. Ojej. No, kształtem mi to już coś przypomina. Ale trzeba to delikatnie tutaj wszystko otworzyć.
Mhm. No nic, na razie zdejmijmy go na dół i spróbujmy tutaj go jakoś odplątać. Może tym razem posłużymy się nożyczkami, będzie nam szybciej. Bardzo solidnie spresowane. I proszę, jak pięknie. Proszę bardzo. M pięćset trzydzieści sześć. Finezja jeden. Naszej Unitry. I tu się bardzo, bardzo oczywiście ucieszyłem, bo oczywiście tej finezji też nie mamy, a będzie idealna do tego, ażeby zrobić program, bo prezentowaliśmy już kilka urządzeń, które finezję przypominały i bardzo często mówiliśmy właśnie, że finezja byłaby takim odpowiednikiem. Tu mamy nawet jakąś, o, Krzysztof Krawczyk. I nie można było tego zrobić właśnie z braku tej finezji. A tu ją mamy. Bardzo się cieszę. Wspaniałe urządzenie. No, teraz może trochę tutaj posprzątam. Zrobimy małe cięcie. I za chwileczkę wracamy do Was.
Chcielibyśmy jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować naszym świętym Mikołajom, panu Arturowi i panu Grzegorzowi za tak ciekawe eksponaty, które trafią do naszego muzeum.
Tak. Dziękujemy jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie. No, będzie o czym kręcić kolejne odcinki. Na pewno pojawią się o Walkmanach, bo mamy już jeden taki półtora godzinny odcinek o naszej kolekcji Walkmanów. No ale tu już teraz przybyło, ostatni rok też przyniósł kilka nowych sztuk.
Tak, już kilka fajnych sztuk czeka w kolejce do <laughs> kolejnego programu.
Tak, tak, także na pewno będzie odcinek o Walkmanach. Na pewno w końcu o Finezji, no bo o tym to już bardzo długo chciałem zrobić odcinek. No i o boomboxach Grundiga też na pewno w tej chwili y, zrobimy jakiś ciekawy odcinek. Y, tak tylko informacyjnie, osoby, które w komentarzach pytają nas o to, czy można coś wysłać i tak dalej, bardzo prosimy o kontakt e-mailowy, bo tam po prostu te maile sortujemy, a w komentarzach można coś przeoczyć, można też oczywiście potem mieć problem ze znalezieniem, który komentarz, yy, że tak powiem, to pytanie zawierał, pod którym filmem. Więc jeżeli naprawdę chcecie coś przekazać, czy nam wysłać, to bardzo, bardzo prosimy na nasz adres e-mailowy info małpa wehikuł myślnik czasu kropka com. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Mam nadzieję, że Was trochę zainteresowały te skarby, które na nas tutaj w Wielkanoc, może nie zajączek, bo by nie dał rady przynieść, ale Święty Mikołaj.
Bo zajączek niekoniecznie.
I oczywiście zapraszamy też do naszej zrzutki, na naszą stronę internetową wehikuł myślnik czasu kropka com oraz do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No i że jest to czas wielkanocny, to życzymy wszystkim Państwu wesołych świąt, wiosennego nastroju, pogody wiosennej, uśmiechu i wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Tak. Tak. Do zobaczenia.
Do widzenia.